Cześć moi drodzy, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dziś zapraszam Was na filmik z uwielbianej przez Was serii Storytime, gdzie Wy opowiadacie swoje historie mi w wiadomości prywatnej na Instagramie, a ja później przekazuję je na kanale. Więc pamiętajcie, że jeśli jesteście zainteresowani przekazaniem swojej historii do odcinków, to obserwujcie mnie na Insta. Ja tam na raz na jakiś czas wrzucam właśnie prośbę o Wasze historie w danym temacie i dzisiejszy temat to są najgorsi właściciele koni oraz pensjonariusze, których kiedykolwiek spotkaliście. Historii jak zawsze było całkiem sporo, zanim jednak zaczniemy, to chciałabym Was oczywiście zachęcić do zasubskrybowania tego kanału, zostawienia dzwoneczka oraz łapki w górę, jeśli filmik Wam się spodoba. I teraz już możemy lecieć do historii. Więc jest to tak, że u nas w stajni jest prywatny koń. Bardzo fajny, miły, przyjacielski dla ludzi i innych koni, z potencjałem do skoków, jak i ujeżdżenia. Sytuacja krótka i związła. Właścicielka w ogóle nie przyjeżdża, ani nikomu nie daje się tym koniem zajmować. Po prostu całymi dniami stoi na padoku i musi znosić brak miłości, zrozumienia i czułości od żadnego człowieka, bo jego właścicielka raczy przyjechać do stajni raz na pół roku. Jeszcze wspomnę, że koń ma 9 lat, więc na pewno nie jest wyeksploatowany, ani nie ma żadnej choroby. Jeśli chodzi o tą pewność co do chorób i eksploatacji, to może być różnie. Mógł być koń na przykład zajeżdżony w bardzo młodym wieku, mogą być jakieś wady genetyczne, mogą być choroby bez problemu właśnie w takim wieku, jakieś zaawansowane RAO, które jest na takim etapie, że już może uniemożliwiać jazdę. Jednakże to nie usprawiedliwia, a wręcz by jeszcze bardziej pogarszało całą tą sytuację, że właścicielka nie odwiedza w ogóle swojego konia. Wiem, że osobom, które marzą o swoim własnym koniu, dla których jest to taki upragniony cel, wydaje się to dziwne, że jak można odwiedzać swojego własnego konia tylko raz na rok albo raz na pół roku, czy nawet mniej niż raz w miesiącu. Ale osobiście znam naprawdę wiele takich sytuacji i przypadków, kiedy właściciel nie zagląda do swojego konia, po prostu wstawia go do stajni i się nim nie interesuje, a zarazem nikogo nie szuka, ani nikomu nie pozwala się tym koniem zajmować. To są trochę dla mnie takie zastanawiające sytuacje, bo jeśli już nie mamy dla konia czasu, nie wiem, jesteśmy chorzy i nie możemy do niego przyjeżdżać, jakakolwiek inna sytuacja, która uniemożliwia nam dojeżdżanie do konia, to warto znaleźć jakąś tam zaufaną osobę, może trochę z kimś dłużej pogadać, żeby zobaczyć, jaką jest osobą, która się tym koniem zajmie i na pewno pełno takich osób w okolicy zawsze się znajdzie. Jako że od kilku lat prowadzę pensjonat, to miałam jednego pana, nazwijmy go boomerem, którego z chęcią nigdy bym nie poznała. Pan hodował przez ileś lat Araby, więc myślał, że wie wszystko. Miał u mnie dwie kobyłki, arabską i angloarabską. Nadpobudliwe, rozpuszczone oczywiście. Pan miał dużo swoich teorii, ale najciekawsze, oczywiście karmienie konia dużą ilością owsa, a pasza na przytycie, jaką kiedyś kupił, to była wysokoenergetyczna, wysokobiałkowa, bo taką kazał weterynarz. Niewychodzenie na deszcz, bo dostaną zapalenia płuc i zdechną. Robienie zębów skraca koniom życie. Tak, nie robił, został raz zmuszony, widok paszczy obu koni tragiczny.
Siano w siatce powoduje chudnięcie konia i wymusił zapis w umowie o zakazie wieszania siatki. Lonżowanie polegało na 10 minutach ganiania na halterze po wolcie, a trener miał zakaz lonżowania w ramach treningu, bo nie za to mu płaci. I każde inne wędzidło niż zwykłe jest narzędziem do siłowego łamania konia. I to jest też całkiem częsta sytuacja. Nieraz w wielu stajniach spotykałam się z takim typem osoby. Czasem jest to kobieta, czasem jest to mężczyzna, który jest nauczony albo zatrzymany w takich dosyć dawnych czasach, jeśli chodzi o jeździectwo. I myśli, że tylko tak jest dobrze i on wie najlepiej, więc się nie wtrącaj i rób co ci każe i za co ci płacą. I oczywiście każdy może ze swoim koniem robić co chce, ale kiedy ktoś jest taki zamknięty, nie przyjmuje żadnych wskazówek, a jego konie przez to dziczeją i są narażone na uszczerbek na zdrowiu albo życiu, albo co gorsza, osoby, które się tym koniem zajmują w pensjonacie, są narażone na taki uszczerbek, no to już jest sytuacja nie za dobra. Stałam w fajnej stajni z koniem, którego dzierżawiłam i to była stajnia, w której jeździłam od samego początku. Niestety po jakimś czasie zaczęły się jazdy z tamtejszym trio, w tym już teraz moją byłą przyjaciółką. Dziewczyny próbowały mnie wrabiać w kradzieże i wykorzystywać sytuację, że pisałam im, że wkładam ich rzeczy do szafki, bo nam rekreacja zawijała, jak coś zostawało. No cóż, byłam zbyt miła. W tym momencie stoją tam same, wszyscy się wynieśliśmy oprócz nich i niestety cały team się rozwalił po kilku stajniach. Ale w każdej są minimum dwie osoby od nas i mamy ze sobą kontakt, więc nie jest tak źle, co też nie zmienia faktu, że stajnię zmieniliśmy też przez właściciela, który patrzył na hajs i ośrodek z mega potencjałem, stoi i się marnuje, a konie w rekreacji mają stare, wytarte siodła, niedopasowane i wszystkie jadą na owsie. No i są właśnie chyba takie dwie grupy najgorszych pensjonariuszy, najgorszych właścicieli koni. Jedni dzielą się na tych, którzy źle traktują swoje konie, a drudzy dzielą się na tych, którzy źle traktują innych ludzi w stajni, pracowników, czy też po prostu swoich znajomych. No i tutaj mamy też coś, co się zdarza, chociaż mam wrażenie, że już coraz rzadziej, czyli takie zjawisko wrednych dziewczyn, które często jest widywane na jakichś filmach z lat 2000. Czyli to jest taka grupka dziewczyn, które tworzą intrygi, wpędzają zamęt w otoczeniu, w którym się znajdują, oskarżają innych o jakieś dziwne, niestworzone rzeczy. No jak widać, nadal w niektórych miejscach ma się to świetnie. Współczuję. Mimo że była to dzierżawczyni stajni, podepnę to. Dziewczyna była typowo praca z koniem, z harmonią konia na halterach itd. Mimo że potrafiła wsiąść na konia i go szarpać na wędzidle, gdy sobie nie radziła. Najlepsze jest to, że w upalne dni puszczała konie na plac prawie cały dzień, bez dostępu do siana i wody, a gdy nadeszła zima, byłam codziennie przez tydzień i ani razu nie widziałam wody na padokach. Ona o to dbała.
Gdy po czasie zdenerwowana rozpisałam jej się, dlaczego tak jest, odpisała, że konie jedzą śnieg. Nie mam pojęcia do dziś, czy serio miała takie podejście, czy potraktowała mnie jako dzieciaka. Była parę lat starsza i chciała, abym się odczepiła. A i mimo, że ciągle wstawia na stronę posty o harmonijnej pracy z końmi, ich dobrostanie, robiąc warsztaty z ziemi i tak dalej, konie ledwo dostawały paszę treściwą, nie wspominając o sianie lub wodzie, bo też mówiła, że każdy musi mieć siatkę na siano, oczywiście za nią płacąc i nie zważając na możliwe uszkodzenia koni, gdyż za szybko je spożywają. I jej konie chodziły po parę godzin dziennie pod rząd. Może i były niebrykające i grzeczne, ale nie wiem, czy to wynikało z braku siły, czy z poddania. Oczywiście nadal prowadzi stajnię i zachęca nieświadome dzieci do brania udziału w warsztatach i szkoleniach. Jeśli chodzi o ten śnieg, to jest to prawda, ale nadal nie można tego traktować jako jedyne źródło wody. Konie sobie oczywiście mogą trochę pojeść śniegu, ale gdzieś ta woda w zbiorniku powinna się znajdować. A jeśli chodzi o hipokryzję w jeździectwie w takich czy innych tematach, to jest to dosyć powszechne zjawisko. I jak najbardziej rozumiem, że jak się obserwuje takie rzeczy, to aż tak człowieka wzburza. No najgorsze jest chyba to niezapewnianie koniom podstawowych potrzeb, których potrzebują do funkcjonowania, po prostu przeżycia. Ale harmonijna praca zgodna z dobrostanem konia jest. W stajni, w której kiedyś jeździłam w szkółce, była pensjonariuszka, która była mega przewrażliwiona na punkcie swojego konia. Czasami stała w poprzek korytarza i ktoś jak chciał przejść za zadem jej konia i dotknął tego zadu, żeby koń wiedział, że tam jest, to od razu się na niego darła. Wszystko swoje w stajni miała gdzie indziej niż wszyscy, pozamykane na kłódki i na jej szafce. Była na korytarzu zwykła drewniana stajenna, taka jak wszystkie dookoła, nie jakaś paka czy coś. Jak ktoś coś nawet na chwilę odłożył, to od razu wielka afera. Z jednej strony rozumiem, z drugiej moim zdaniem trochę przesada. Jako człowiek jednak była bardzo dobrą osobą. Jak mieliśmy sytuację kolkową z koniem, to bardzo nam pomogła. No i takie zachowanie może wynikać z naprawdę wielu różnych rzeczy. Niektóre osoby mają problemy neurologiczne na przykład i z tego powodu może wynikać jakieś większa wrażliwość, większa nerwowość w jakichś sytuacjach stresowych. Mimo wszystko, mając świadomość takiego problemu, warto trochę nad sobą pracować, żeby inni ludzie nie czuli się z naszymi wybuchami po prostu źle. Ale mimo wszystko wydaje mi się, że lepiej jak to idzie w stronę przewrażliwienia na punkcie swojego konia, niż totalnego olewactwa i ignorowania wszystkiego, co się wokół tego zwierzaka dzieje, nawet jak dzieje się coś tragicznego. Więc było to jakieś 2-3 lata temu, jak jeździłam z 1,5 roku i ledwo ogarniałam, co się dzieje. Właścicielką konia była trenerka. Jej zasadą na jazdach było lanie konia batem, póki nie ruszy, bo inaczej się nie da.
Jej koń był jakoś 13-letnim wałachem. Ze strony właścicielki było bardzo mało szacunku do konia. Koń oddawany do szkółki pod fatalnych jeźdźców, a był koniem trudnym, do czego przejdę teraz. Jeździła nim tylko czasami na placu i ciągle w tereny. W terenach w stępie się na niego darła, że coś źle robi. Z mojego teraźniejszego doświadczenia wiem, że mogła to zrobić bardzo spokojnie. Kłus, co tu dużo mówić, szarpanina z koniem i tyle. Ale uwaga, galop, koń się boi, w oczach już widać strach, a raz ją zrzucił, bo jebnęła go batem. A jak wsiadała z jakiegoś pieńka, koń ze strachu odchodził, jak miała nogę w strzemieniu. Patologie ze strony trenerów to jest coś, co z perspektywy niedoświadczonego szkółkowca jest straszne, ale jak myślałam, trener wie lepiej. Jednak nie tym razem. Mimo że koń jadł przyzwoicie i nie stał na betonie, to to jak się na nim jeździło jest przerażające z perspektywy czasu i nie życzę nikomu, by się spotkał z czymś takim. Niestety zawsze w tych najgorszych historiach storytime znajduje się jakaś historia o przemocy, biciu konia. Zawsze jest to dla mnie takie okropne i aż ciężko mi jest w to uwierzyć, że ktoś może kazać komuś bić swojego własnego konia. Nawet innego jest mi to ciężko zrozumieć, ale swojego własnego, bo on nie chce się ruszyć. Aż mnie porusza taki brak empatii. I w ogóle zauważyłam taką sporą tendencję wielu jeźdźców do tego, żeby w każdej drobnej, nawet najmniej stresowej, czy nawet niestresowej sytuacji krzyczeć na konia. Często totalnie bez powodu. Nie wiem, czy te osoby nie wiedzą, że krzyk również ma swoją moc i ma swoje działanie w treningu konia. Chociaż w sumie jak się do konia mówi tylko krzykiem, to podejrzewam, że się do takiego tonu głosu przyzwyczaja. Ale naprawdę, no jeśli tylko możecie, to nie używajcie krzyku do każdej możliwej sytuacji. I pamiętajcie, aby zawsze dostosować natężenie i siłę danej korekty, danej kary do tego, co się dzieje. A nie, że na przykład koń na nas się lekko wepchnie bokiem, a my już na niego się drzemy i na przykład dajemy mu strzała w łopatkę. W nowej stajni, w której jestem, jest też dziewczyna, która dzierżawi konia. Jak go pamiętam, super koń, aniołek, reaguje na głos i na pry, czasem się spłoszy i tyle. Jest to koń, który nie może skakać. Ostatnio zaczęła z nim biegać z padoku do stajni. Gdy miałam go sprowadzić, myślałam, że się poddam. Na koniec drogi koń skoczył w pastuch, który był obok. Nie reagował na to, co mówię, miał gdzieś prr i tak dalej. I jego niegrzeczne zachowanie dziewczyna zwala na ludzi w stajni. Generalnie ona tylko chodzi i krzyczy na konie, zwłaszcza te, które się jej boją. Uważa, że jest najmądrzejsza i najlepsza, a prawda jest taka, że jest bardzo toksyczną osobą. Żałuje koniowi dać marchewki, stosuje przemoc wobec nich. Do tego udaje, że kogoś lubi, a za plecami to ja już słyszałam, jakie rzeczy o ludziach mówi. Wszystkim rozkazuje i nie stosuje się do zasad w stajni. Dodam jeszcze, że jeździ bez trenera, właściciel konia się go boi i nad niczym nie panuje. Nie pojawia się u konia, a dziewczyna planuje niedługo zacząć skoki na tym koniu. No i tutaj mamy taką sytuację, kiedy właściciel oddaje komuś swojego konia do opieki, bo nie pojawia się sam w stajni i ta osoba zachowuje się skrajnie nieodpowiedzialnie. Takie sytuacje również się zdarzają I przy dzierżawie warto mieć to na uwadze, jeżeli własnego konia dzierżawimy, to zawsze może się taka sytuacja wydarzyć, chyba że mamy kogoś naprawdę bardzo zaufanego. O, współczuję kontaktu z takimi osobami. Jeżdżąc w stajni ze sportem, spotkałam się z dorosłym mężczyzną, który kupił sobie konia od stajni, z tego co wiem, to jest w jakimś układzie z właścicielką, że on płaci mniej, a osoby ze sportu oraz ze szkółki mogą sobie jeździć na tym koniu. Jest to dosyć trudny i specyficzny koń. Wracając do tego, czemu tak naprawdę ten właściciel jest taki zły, to jest u swojego konia raz w tygodniu na jazdę skokową, skoki około 100 cm, gdzie nawet go nie czyści. Przychodzi tylko do niego, siodła i oddaje na kolejną jazdę. Nie bierze konia w ogóle na lonżę, nie pracuje z nim z ziemi, a jak przychodzi co do czego, to nie jest w stanie nic zrobić na tym koniu, mówiąc wszystkim, że ten koń odwala. Rozumiem, że jest to dorosły facet z rodziną i pracą, więc może nie mieć tak dużo czasu, żeby być u konia codziennie. Dlatego uważam, że powinien najpierw przemyśleć tą decyzję. A z tym powiem Wam, że również się spotkałam, ale może nie z dorosłą osobą, która miała już jakieś zobowiązania, a po prostu z taką, której na co dzień się za bardzo nie chciało odwiedzać swojego konia, ale raz na jakiś czas jej się jednak zachciało i to był często właśnie konkretnie trening skokowy. No więc potwierdzam Wam, że tacy właściciele jak najbardziej istnieją, nie jest to żadna nowość. I tylko jakoś tak się dziwię, trochę jest mi też szkoda, nawet nie trochę, a bardzo, że ludzie aż tak o swojego własnego zwierzaka nie dbają, że są w stanie oddać go do szkółki, do jazd, w ogóle się nie interesować, pod kim ten koń chodzi, jak chodzi i tak dalej. Może nie jest to najgorsza historia, ale jakiś czas temu przyjechał do mojej stajni nowy koń w pensjonat. No i ogólnie to już pierwszego dnia dziewczyna, jego właścicielka, zamiast pokazać mu teren stajni, wziąć na jakiś spacer w ręku czy wypuścić na padok, to wzięła go na lonżę. Ale jaja to się zaczynają dopiero teraz. Koń młody, 4 lata, wzięła go na tą lonżę i od razu bez żadnego rozstępowania ani rozkłusowania kazała mu galopować i ciągle go popędzała batem. Koń cały zlany potem, zmęczony, się buntował, stawał dęba, wchodził do środka, a ona jeszcze dała go na lonżę chyba dwóm innym osobom i jak one już z nim pogalopowały, kusa było tylko kilka kroków, jak koń sobie sam przechodził, ale od razu dostawał bata i musiał dalej galopować, to od razu po galopie wzięły go takiego całego spoconego, zmęczonego, bez żadnego rozkłusowania ani rozstępowania do boksu. I gdyby nie właścicielka, która im powiedziała, żeby go ubrały w polarówkę i wypuściły na padok, to stałby w tym boksie do następnego dnia. A tak to sobie chociaż sam postępował. Sytuacja nie była jednorazowa, robiła to wiele razy, aż w końcu chyba właścicielka stajni z nią pogadała na ten temat i ta dziewczyna zrozumiała, że to, co robi, nie jest dobre. To jest taka dziwna akcja, ale chyba najważniejsze jest to, Że faktycznie już ta osoba tego nie robi i była w stanie przyznać się do błędu i już więcej tego nie robić. To nie jest wcale takie częste, nie jest na pewno też łatwe, dlatego bardzo fajnie, że w tym przypadku tak to właśnie wyszło. Dzierżawiłam kiedyś prawie 9 miesięcy klaczkę. Koń naprawdę super, tylko ja na niej jeździłam i od czasu do czasu wsiadał właściciel i to wystarczyło, by zepsuć całą pracę. Na przykład ona miała problem, by galopować na dobrą nogę, więc poświęcałam mnóstwo godzin treningów na ćwiczenie tego, albo miała coś takiego, że leciała w galopie na zabicie i trzeba było się postarać, by spokojnie galopować. Skąd wiedziałam, że właściciel jeździł? Nie tylko po wydłużonych strzemionach, ale po tym, co koń znowu odpierniczał na treningu. Przyłapałam go kiedyś, jak jeździł. Galopował sobie na złą nogę po ostrych zakrętach, więc zwróciłam mu uwagę, bo koń w pewnym momencie by się aż wywrócił. A co usłyszałam? Teraz skupiał się na czymś innym, a nie na dobrej nodze. Nie dał się przegadać. Potem odwalała, to dostawała takie lanie, że masakra. Od właściciela oczywiście. Kobyła miała problem z podciągnięciem popręgu, brykała, odstawiała się, niejednokrotnie przez to spadłam. Zdarzało się, że aż się kładła przy tym. Każdy mu zwracał na to uwagę. Jego odpowiedź: ona miała tak od zawsze, to u niej normalne, takie łaskotki to były dla niej. Co się okazało po 1,5 roku? Zaraz do tego dojdę. Koń był coraz bardziej wychudzony, obolały, miała straszne kolki, co chwilę leżała. W końcu zdecydował się na wezwanie weterynarza. Łaskotki okazały się być poważnie zniszczonymi nerkami i nie tylko. Ona gniła od środka, musieli ją uśpić. Rok wcześniej przed moimi zawodami miała wizytę fizjo. Wyszło, że bardzo źle chodzi i potrzebuje kucia ortopedycznego. Odpowiedź, czy to zrobił, możecie wysunąć sobie sami. Przynajmniej teraz już się nie męczy i biega szczęśliwa po zielonych łąkach. Jest to historia potwierdzająca to, że ignorancja potrafi doprowadzić do najgorszego. I właśnie ten koń za ignorancję swojego właściciela i to, że nie chciał się przyznać do błędu i nie chciał wezwać specjalisty, zapłacił najwyższą cenę. Ciężko się o tym mówi, ale mam nadzieję, że ten właściciel chociaż po tym zdarzeniu zrozumiał, że jego postępowanie było złe. Nie wyobrażam sobie wziąć zwierzę pod swoją opiekę i nie być w stanie się nim zaopiekować na przynajmniej średnim, dobrym poziomie. Mamy w stajni konia w typie pogrubionym. Waży na spokojnie z 700-800 kg. Jest to koń agresywny w stosunku do ludzi i zwierząt, a przy takiej masie jest w stanie na spokojnie zrobić krzywdę. Koń nie ma żadnego szacunku do człowieka i niejednokrotnie zdarzyło się, że przebiegł po człowieku taranując go lub po prostu przycisnął go do ściany. Właściciel oczywiście na bieżąco był informowany o zaistniałych sytuacjach, co po prostu ignorował i mówił, że to nasze wymysły. Sytuacje dalej się powtarzają, a od jakiegoś czasu wina zostaje zrzucana na nas, że to przez nas tak się koń zachowuje i traumatyzujemy go.
Dodam tylko, że koni nie dostaje przy karmieniu nic, bo właściciel zabronił, a kowala jak widział w czerwcu, tak do kwietnia nie zobaczył go więcej. Konie zimnokrwiste to są bardzo kochane konie, ale trzeba umieć je wychować, bo niewychowane z taką masą potrafią zrobić naprawdę niezłą krzywdę. Sama raz miałam do czynienia z ziemniakiem, który mnie przeciągnął przez chyba 10 metrów i dosłownie nic nie mogłam zrobić, bo zapierałam się, wbijałam pięty w podłoże, nic się nie dało zrobić. Ale oczywiście to nie jest wina konia, tylko właściciela, osoby, która trenuje tego konia albo no, w tej sytuacji nie trenuje. A potem się ludzie dziwią, że konie zimnokrwiste są dyskryminowane na przykład przez kowali albo przez właścicieli pensjonatów i na przykład często w ogłoszeniach jest napisane: nie przyjmujemy koni zimnokrwistych. Jest to stereotyp, ale często się potwierdzający, niestety. A to zwalanie winy na właścicieli i opiekunów w stajni pełna profeska. Uwielbiam coś takiego. Dobra, moi drodzy, to już by była ostatnia historia z tego odcinka. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Jeśli macie jakieś swoje historie o najgorszych pensjonariuszach czy właścicielach koni, to napiszcie je w komentarzu. Ja takie historie przeczytam i przypnę im serduszko. Pamiętajcie o kodach, które znajdują się w opisie tego filmiku. Ja Was zapraszam jeszcze raz do zasubskrybowania kanału, zostawienia dzwoneczka, aby nic nie przegapić oraz łapki w górę, jeśli filmik Wam się spodobał. Zapraszam Was również na mojego Instagrama, gdzie pokazuję moje życie oraz pracę z koniem Quantico. Jeszcze raz wielkie dzięki za oglądanie, do zobaczenia i cześć!